Me fuck, me sa. No idzie sobie człowieku licą na boklet i nagle co porada Parada z okazji zbliżającego się wielkimi krokami Loi Kraton, czyli jednego z najbardziej sympatycznych klimaciarskich świąt w Tajlandii. Święto jest za bodajże 3 dni, to jest święto na cześć wody, na część duchów wody, na część bogini wody. Będzie się przy wszystkich akwenach wodnych w Tajlandii sporo działo. Będą się grupy ludzi gromadziły i puszczały takie malutkie łódeczki na, na wodę malutkie lampiony, one się właśnie zwierząt kraton, a loi to znaczy puszczać te małe lampiony na na podę. Największe wody są w maj, ale na półkę też się sporo dzieje. I właśnie w tym miejscu, w którego teraz idziemy. Pokażę Wam to miejsce przed Loifadą, czyli dzisiaj na trzy dni przed główną imprezą. To No jest nasze lokalne jeziorko, nasz lokalny park. E, oaza spokoju na co dzień, tu przychodzimy sobie pospacerować wieczorem z haną. No ale teraz przez parę dni będzie tutaj kompletne kolejstwo i cyrk. Już się rozłożyły stragany z, z jedzeniem, z, z pamiątkami z różnym podziemiem. No i będzie muza głośników na plaża, aby tańce, bolanki i pawole. Zresztą byliśmy w tym miejscu razem kiedyś, ja i Wy, widzowie z Block Vlog, kiedy Wam pokazywałem park na bukę, wtedy było cicho i spokojnie, a teraz cicho i spokojnie nie jest. Tajskie dziewczyny są widać pełne wigoru, różnych również w e, świecie wieków. Są tutaj panie w wieku co najmniej dziesiątki dokazują. Mało tradycyjnych tak widać. Okej, to tyle z tego miejsca na dzisiaj. Pewnie wrócimy tutaj w czasie Weikratan, żeby Wam pokazać, jak to wygląda wieczorem, kiedy na wodę spływają setki tych lampionów. Jest naprawdę klimaciarsko. Ale na razie żegnam Was z Kuketów do Stotbocki. Maciek razie!